arhn dot E U.
Jeżeli ktoś potrzebuje kolejnego dowodu na to, że odbija mi na starość, to dziś będę jarał się ponad piętnastoletnią platformówką dla pięciolatków. Oto Speedy Eggbert, znany też pod alternatywnym tytułem Speedy Blupi. Moja pierwsza styczność z tą grą to okolice tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku i demo znalezione na cover C D prawdopodobnie któregoś C D Action. O ile rozumiem, gra nie ma żadnej fabuły ani głębszego zamysłu. Jest po prostu kolorową platformówką składającą się z czterdziestu poziomów, w której naszym zadaniem jest odnalezienie wszystkich rozrzuconych po planszy skarbów i dotarcie do mety oznaczonej symbolem strzałki. Nasz bohater, przypominający kuzyna Dizziego, żółte jajko, czyli tytułowy Blupi bądź Eggbert, jest całkowicie bezbronny, a jego jedynym sposobem na przetrwanie jest unikanie niebezpieczeństw. Przygoda podzielona jest na kilka światów cechujących się różnorodną grafiką i oprawą muzyczną, ale nawet ta jest dość prymitywna. Większość elementów plansz to trójwymiarowe obiekty wyrenderowane do formy dwuwymiarowych grafik. Eggbert ma do wykorzystania dwa rodzaje skoków, niski i wysoki. To głównie ta umiejętność wykorzystywana jest w omijaniu pułapek pojawiających się na poziomie. Zbyt mały skok wpakuje nas prosto do przepaści, zbyt duży może rozbić głowę o zawieszoną w powietrzu minę. Dla urozmaicenia po etapach rozsypane są również różnorakie power-upy. Lizak przyspieszy nas i umożliwi wyższe skakanie. Helikopter pozwala latać, ale wybuchnie, jeśli dotkniemy nim sufitu. Samochód umożliwia detonowanie min bez szkody dla bohatera, a deskorolka to jego ulepszona wersja pozwalająca również skakać. Niespodzianką może być, że mimo swojej prostoty sam Blupi obdarzony został całą masą emocji. Jeśli uciekniemy przed niebezpieczeństwem, odwróci się i pokaże przeszkodzie język. Jeśli zbliżymy się do miny, przestraszy się, a rozbiwszy czoło o sufit złapie się za głowę. Jeśli Speedy nadal brzmi jak bardzo słaba gra budżetowa, to nie mylicie się ani trochę, nie jest niczym niesamowitym. Oprawa graficzna jest prymitywna, projekt plansz nie ma większego sensu i był przygotowany na kolanie, a muzyka, choć momentami ma swoje przebłyski, w większości przypomina wypociny kompozytora amatora. Ale jest coś oprócz dyskusyjnej charyzmy głównego bohatera, co uratowało ją w mojej pamięci i do dziś robi na mnie wrażenie. Speedy Eggbert posiada bowiem w pełni funkcjonalny, kompleksowy i, co najważniejsze, banalnie prosty w obsłudze edytor plansz. Nawet dziś nie jest to funkcja specjalnie powszechna, a gry, które miały takie narzędzia, zazwyczaj odstraszały liczbą dostępnych opcji i poziomem swojego złożenia. Edytor pozwalał na przygotowanie poziomów, a następnie dzielenie się nimi ze znajomymi. Możliwość zgotowania w kilka minut kumplowi prawdziwego Armagedonu w formie hali tortur całkowicie rekompensowało dla nas niedociągnięcia gry. W czasach przed internetem możliwość przedłużenia zabawy była na wagę złota, a frajdę, jaką miałem z edytora, przebijał chyba tylko generator losowych poziomów w Heroes trzy.
Speedy nie jest jedyną grą z linii Blupi. Cykl stworzony został przez firmę Epsitec, znaną również z bardzo popularnej hybrydy gry wideo i kursu programowania o nazwie Colobot. Moim świętym Graalem Eggbertów jest zapomniana gra strategiczna z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku o nazwie Planet Blupi. Na razie moje poszukiwania oryginalnego egzemplarza tego tytułu w sensownej cenie są bezowocne, ale nie poddaję się. Nostalgia zawsze znajdzie sposób, nawet jeśli obiekt poszukiwań nie jest raczej wart wysiłku.